Wczoraj rozpoczęły się 31. letnie Igrzyska Olimpijskie. Z tej okazji postanowiliśmy przygotować dla Was 11 piłkarskich ciekawostek o tej imprezie. Zaczynamy! Piłka nożna obecna była na 26 z 28 zorganizowanych Igrzysk Olimpijskich. Ale zaraz, zaraz, jakich 28, skoro mamy 31. Igrzyska? Otóż 6, 12 i 13 nie doszły do skutku z powodu I i II wojny światowej. Oczywiście mówimy o rozgrywkach mężczyzn. Kobiety grają dopiero od 1996 roku. Nie spodziewajcie się w tym zestawieniu jednak dużych nazwisk. Od 1992 roku w rozgrywkach mężczyzn dozwoleni są jedynie piłkarze poniżej 23 roku życia. 4 lata później dozwolono na udział 3 zawodników powyżej tego limitu. Z tego też powodu kwalifikacje to w większości przypadków po prostu młodzieżowe mistrzostwa kontynentów. I tak Euro U21, które za rok odbędzie się w Polsce, będzie jednocześnie turniejem kwalifikującym do udziału w igrzyskach w Tokio w 2020 roku. A propos Polaków, nasi rodacy ostatni raz na igrzyskach grali w 1992 roku, kiedy to w Barcelonie pod wodzą Janusza Wójcika zdobyli srebrne medale. Komitetowi Olimpijskiemu jest nie po drodze z FIFA. Poczynając od rozbieżności w ilości uznawanych oficjalnie turniejów, FIFA mówi o dwóch mniej, po nieuwzględnianie imprezy w swoim kalendarzu. Wspomniany kalendarz jest gwoździem do trumny atrakcyjności turnieju dla niedzielnego widza, bo przez to kluby wcale nie muszą puszczać do Rio swoich zawodników. I tak w kadrze Niemiec z bardziej znanych nazwisk mamy Maxa Meyera z Schalke czy wicekróla strzelców drugiej Bundesligi Nilsa Petersena, który mimo 27 lat na karku nigdy nie zagrał w dorosłej reprezentacji. Najwięcej gwiazd znajdziecie w kadrze Brazylii, gdzie gra Neymar, Rafinha, Marquinhos, Felipe Anderson czy Gabriel Jesus, który znany jest z tego, że przeszedł do Manchesteru City i tego, jak nie trafił w pierwszym spotkaniu. Jedna perełka jest też w kadrze Nigerii. Na turniej wybrał się John Obi Mikel. To teraz powiedzmy o nieobecnych. Zlatan Ibrahimowicz wyraził chęć udziału w imprezie, ale nie zgodziły się władze Manchesteru United. Nigeria natomiast musi obejść się bez Alexa Ayobiego z Arsenalu i Kelechi Iheanacho, a Brazylia nie może skorzystać z pomocy Douglasa Costy z Bayernu. Pozostając przy Niemcach, dla dwukrotnych brązowych medalistów tych rozgrywek będzie to pierwszy turniej od momentu zjednoczenia Niemiec. W odróżnieniu od pozostałych dyscyplin mecze odbywać się będą w różnych miastach. W Rio na Maracanie i na Stadionie Olimpijskim, w stolicy kraju Brazylii, São Paulo, Belo Horizonte, Salwadorze i najbardziej oddalonej Arena de Amazonia, czyli Manaus. Na koniec warto wspomnieć jeszcze o dwóch egzotycznych uczestnikach tegorocznych igrzysk. W rozgrywkach mężczyzn uczestniczą zawodnicy z Fidżi, którzy w pierwszym meczu przegrali 8-0 z Koreańczykami, a wśród pań mamy za to anonimowe zawodniczki z Zimbabwe, które uległy Niemkom 1-6. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o piłce nożnej na igrzyskach i kto jest waszym faworytem, i nie zapomnijcie zostawić nam suba. Widzimy się w środę o 18:00. Strzała!